Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli Skiro i na dzisiejszym filmie będę grał luźne gierki i dodatkowo będę testował nowy item Spidermana, czyli jego rękawice. A są one przekozackie, bo już widziałem na różnych filmikach, na TikToku i tak dalej. Jest to mega item po prostu. I jak pewnie wiecie, zbliżają się święta, dlatego mamy takie już świąteczne skiny. I na przykład dzisiaj jest zestaw pierników, więc ja kupuję za 900, bo już mam w ogóle pana piernika, czy tam ciastka i tak dalej. No to kupuję za 900 z kodem SKIRO oczywiście, bo czemu nie? No i fajnie, mam jakieś inne tutaj dodatki. Więc kodzik SKIRO obowiązkowo, pamiętajcie też o subskrypcji wraz z dzwonkiem tam na dole, pod filmem. I co jeszcze? Łapka w górę, komentarz i przechodzimy do dzisiejszego filmu. Ogólnie ten item respi się na całej mapie, ale chyba mam taką specjalną miejscówkę, na której mam dużą szansę, że po prostu to znajdę. To coś, te rękawice, co nie? Powiedziałem na różnych filmikach i podobno to jest ta górka, dokładnie ten most. Kogoś słyszę ze mną, więc chyba leci tu jeszcze jakiś ziomeczek. Jest ten item. No i teraz pytanie, kto pierwszy to zbierze? Kurde, ja nie mam matsa. Okej, mam matsa. Zbieram i to będzie moja pierwsza reakcja. Testuję. Halo? Prawie zginąłem, co jest? Nie, no to jest przekozackie. A jakbym się gościa złapał? Może jednak się nie będę łapał? Ja już to, widzowie, widziałem na filmikach i to jest przekozacki item, po prostu. Że w Fortnite takie rzeczy można w ogóle zrobić, ja jestem totalnie w szoku. Jakie to jest przekozackie, ja nie mogę, siema byku. Słuchajcie, tutaj jest Jonesy. Czy on zacznie do mnie strzelać, jak ja pokonam tego ziomeczka? W sumie tą panią? Mam nadzieję, że nie. Dobra, szybko, szybko, szybko jedę. Halo? No podnieś się! Coś się zbagowało. Aha, podnoś się. No nieźle. No naprawdę? Nie mogę jej podnieść. Dobra, podniosłem, udało się w końcu. No bo skarbiec trzeba otworzyć, wiecie, o co chodzi. O, czekamy na ziomeczka. Co? Przybiegł gracz, ja myślałem, że bot zaraz przybiegnie. Okej. To, że ja ginę, to żadna nowość, ale że ja nie słyszałem gościa, który właśnie do mnie wbiegał? To jest dziwne. Autentycznie, czekałem na bota i nagle ziomek biega. W ogóle te rękawice chyba za każdym razem są w tym samym miejscu i ziomeczek po nie leci, ale jest taka ciekawostka, że tutaj są kolejne, przynajmniej powinny być. Tak, są, dobra. Bierzemy to, jeszcze skrzynka i SPM, dobra, podjeżdżam gościa, wam mówię. Tylko najpierw potki sobie wypiję. Ty, on gdzieś odleciał. Halo? Ty, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. Witam cię, kolego. A weź i go traf, jak on tak lata. Mordzia, czekaj, łapię się. Polatam sobie razem z tobą. To może być trochę ciężkie. Ty! Prawie spadłem, ja nie mogę. Siema, kumpel. Witam cię bardzo serdecznie. O, to mi pakę. Serduszko mi dał. Nice. Dobra, spróbuję go przyciągnąć. Nie mogę go przyciągnąć, czemu?
Ale mogę itemy przeciągać, nice. Dobra, mordko, masz tutaj dwie potki, a ja spadam. Lecimy otworzyć safe. Czy tym razem się bot przebija? Tak, bot się przebija. Okej, warto wiedzieć. Oby było coś dobrego. Jakaś może pompa? Coś ten? Albo i nie. Nigdy nie dostaję tego, co chcę. Ty, słyszę tutaj gracza. Tak jakby się do mnie przebijał. Jeszcze kolejny przyleciał na lotni. Tak, jest nade mną. I chyba nawet tutaj biegnie. Dawaj, dawaj, wbijaj. Skarb jest otwarty. Specjalnie dla ciebie. No długo mam czekać? Ty. Naprawdę nikt nie jest chętny na skarbiec? Dobra, gonię go w kierunku strefy. Uuu, to jest w ogóle lama. Siema. Tam jest gracz. Znowu ten sam gracz. I lamę tutaj spotkałem. A czy to przypadkiem nie jest taki trochę teaming czy coś? Nie no, przecież ja jej nie dam rady już pokonać, ona za szybko ucieka. Dobra, stąd zwijam, bo nie chcę wyrwać jakiegoś bana za teamowanie, czy cokolwiek innego. Dalej mi niestety brakuje pompy. I chyba tylko pompy. Więc zanim pójdę do strefy, która jest całkiem daleko, to jeszcze muszę zlutować jedną miejscówkę. Ty, jest pompa, ale to ta gorsza. O! Ktoś do mnie strzela. Biegnie gościu. W ogóle jakaś misja mi się przed chwilą odpaliła. Ty, ale czy to przypadkiem nie jest bot? Ta, to był chyba bot. <gasps> Słyszeliście to? Ty, gościu sobie leci, tak po prostu. Weź i go traf. No weź i go traf. Nie? Wiecie, co trzeba zrobić? Trzeba zrobić taktyczną zawijkę do strefy. Ty, cały czas dookoła słyszę, jak ktoś lata na tych linach. Nie linach, tylko tych, pajęczynach. O, widzicie ziomka? Nawet nie wiem, czy to nie jest ten, co był na początku. Czy to powinno tak wyglądać? To wygląda jak taka trochę za duża trawa, co nie? No i co? Strefa jest dosyć mała, 9 osób do końca. Okej, dobra, to trzeba dobrze rozegrać. I znowu ta wysoka trawa. Ej, to wygląda jak trzcina z Minecrafta. I w ogóle nie lubię zbytnio tej części mapy. Jest ona jakaś taka średnia, już wydaje mi się, że ta pustyna albo zimowa jest o wiele lepsza. Jestem celem. No to nieźle. Tam gdzieś się mocno strzelali, ale teraz niestety nikogo nie widzę. O, dalej się strzelają. Pójdę zobaczę, bo jestem ciekawy, czy uda mi się jakiegoś fraga za friko zrobić. A, bo gościu próbuje pokonać bossa. Ty, bo gościu cały czas z bossem walczy. Dobra. Nie no, tam jest więcej ziomków. Tu jeden, tam drugi, tam gdzieś trzeci. Trochę się boję tam podchodzić. Nie trafiłem gościa. Tu mam gościa. Dobra, zawijam, zawijam stąd. To jest przekozacki item dla mnie, bo ja często lubię robić taktyczną zawijkę i zobaczcie, co z tego wychodzi. Już mnie tam nie ma. I cyk do krzaka. Na początku sezonu bardzo dobrze mi szło, a teraz im dalej, tym gorzej mi idzie. Ktoś tu do mnie przyleciał. Aha, dobra, już wiem kto. Wiem kto już. Mam 6 HP. Dobra, zawijam. Zawijam. No nie, jest po mnie. Dobra, dobra. Spamuj sobie.
No ja nie mogę. Jest przypał, widzowie. Tutaj mam sok w krzaku, super. Tu przede mną jest jakaś bitka. Ja może tutaj wbiję do środka. Dostał. Dostał, nice. No i frag zrobiony. Łatwiutko. Tylko teraz weź i przeżyj. Weź i przeżyj to! Może tu są jakieś ciekawe itemy za tą ścianką. O, to jest ciekawe. To wezmę, to wezmę, to wezmę. Jeszcze trochę wszystkiego matca i tak dalej. Sprayowanko, sprayowanko. No i git chyba. Wiecie co? Wezmę sobie spray zamiast PMA. O, to jest dobry plan. Bo jak będzie końcowa strefa, to jakoś muszę, wiecie, przeżyć. I gdybym miał jednego gościa do pokonania, to na chillku. Ale jak mam dwóch, to może być ciężko. Bo będzie tak jak na ostatnim odcinku. Jednego podjadę, a drugi mnie dobije. Dobra, bądźmy szczerzy, jeden jest przede mną, ale gdzie jest ten drugi? Tam chyba, na lewo. Tak, leci. Zasuwa. A nie, to ten ziomek, to ziomek jest chyba. Ten, którego widziałem na początku, co nie? Problem jest taki, że nie jestem chyba w strefie jeszcze. To zrobię sobie tak. Wychylał przed chwilą. Oho, dobra. Nie, nie padł! Patrzcie, co ja zrobiłem, a chciałem ścianę tutaj postawić. No i super. Będę budował samy takich ścian, bo się zdenerwowałem. Zawsze zrobię jakąś głupotę. Moimi wspaniałymi misklikami. Dobra, ryzykuję, lecę tam. Ryzykuję. Tylko nie chcę lecieć do strefy, tylko chcę wlecieć w jakieś fajne miejsce i wleciałem sobie tu, gdzie jest ziomek. Ja nie mogę. Pokonał tamtego. Dobra, zbejtuję go, nastawienie pada! I nie, no zawsze ten timing beznadziejny. Ja mam naprawdę dobre pomysły, ale gdyby one były timingowo lepsze. Znowu nie dostał. Okej. Dobra, teraz sobie polecę Spider-Manem na dół. Lecę, lecę, przeżyję to. Żyję. On też żyje niestety. Najgorzej, ale jest pode mną. Jest w wodzie chyba. Ale mam stresa. Ale chłodna głowa, chłodna głowa musi być. Wszystko mam tutaj zabudowane. Nie dostał. Weź tu rozegrać coś mądrego. Mam to. Mam to. I to Spider-Manem, rozumiecie to? Spider-Manem, tak o. W sensie mitykiem Spidermana. Ale jest, udało się. Wygrana to wygrana. Ciężki mecz z moim skillem, ale udało